Przetargi, które odbyły się do tej pory, nie wyłoniły żadnego nabywcy, dlatego władze postanowiły obniżyć cenę, która początkowo wynosiła około czterech milionów złotych.
Były przeprowadzane już dwa przetargi nieograniczone. No niestety z wynikiem negatywnym. Ostatnia cena wywoławcza w, przed, w postępowaniu przetargowym to było dwa miliony sto. Natomiast w tej chwili już jest prowadzona procedura rokowań, w których każdy zainteresowany inwestor może zaproponować swoją ofertę cenową.
Według Gminnego Planu Zagospodarowania Przestrzennego przewiduje się powstanie ośrodka rekreacyjno-sportowego.
Plan przewiduje zabudowę o niskiej ilości wysokości czy o małej ilości kondygnacji. Także w żadnym wypadku to nie może zakłócić tutaj działalności lotniczej, szybo, szybowcowej. Wręcz przeciwnie, mamy dużo zapytań ze strony właśnie aeroklubów z Polski, również jednostek, które zajmują się szkoleniem szybowcowym i lotniczym, no bo chcieliby tam właśnie zamiast wynajmować hotele na swoje szkolenia, wybudować swój obiekt i, i tam prowadzić to szkolenie.
Pieniądze ze sprzedaży zostaną przeznaczone na inwestycje związane z rozwojem gminy.
No w tej chwili mamy rozpoczętych i realizowanych dużo inwestycji infrastrukturalnych, technicznych. Między innymi budowana jest kanalizacja tutaj w Jeżowie Sudeckim, wybudowaliśmy halę sportową, planowana jest kanalizacja wsi Siedlęcin. Także no wiadomo, potrzebne są środki finansowe na realizację tych zadań. Stąd też prowadzimy no, szerokie działania, między innymi zmierzające do zbycia nieruchomości gminnych, ażeby, ażeby pozyskać te środki.
Sprzedaż działki poniżej Góry Szybowcowej może być dla Jeżowa szansą na rozwój turystyki.